Rozmowa o rozmiarze penisa zawsze budzi ciekawość, niepokój, a w wielu przypadkach także niepewność. Nierzadko zdarza się, że mężczyźni w różnym wieku przychodzą do lekarza lub szukają informacji w internecie, zadając to samo pytanie: czy mój penis jest normalny? Porównania z innymi mężczyznami, poprzednimi partnerkami, a przede wszystkim aktorami z branży pornograficznej powodują ciągłe wątpliwości. Co ciekawe, w większości przypadków obawy te nie mają rzeczywistych podstaw. Po pierwsze, należy wyjaśnić, że istnieje wzorzec średnich wymiarów poparty badaniami naukowymi i tylko niewielki odsetek mężczyzn naprawdę wykracza poza te parametry. Dlatego przed obsesyjnym skupianiem się na idei małego lub niewystarczającego penisa należy zrozumieć, co oznacza normalność w tym aspekcie. Jedną z głównych przyczyn niepewności mężczyzn są porównania. Obecnie, wraz z rosnącym spożyciem pornografii, wielu mężczyzn porównuje się do aktorów wybranych właśnie dlatego, że mają ponadprzeciętne penisy. Niektórzy używają nawet protez lub technik medycznych, aby utrzymać dłuższe erekcje, co tworzy nierealny standard. Problem polega na tym, że widz wierzy, że to, co ogląda, jest średnią, podczas gdy w rzeczywistości są to starannie wybrane wyjątki. To zniekształcone porównanie podsyca poczucie niższości i wzmacnia błędne przekonanie, że wszyscy inni są więksi. Aby dokładnie odpowiedzieć na pytanie, czy penis jest normalny, nauka odwołuje się do badań klinicznych. Wśród nich szczególne miejsce zajmują metaanalizy. Ten rodzaj badań gromadzi dane z wielu wcześniejszych badań, obejmujących dużą liczbę pacjentów, co zapewnia wysoki stopień wiarygodności wyników. Ostatnia metaanaliza objęła 15 tysięcy mężczyzn na całym świecie. Oceniono zarówno długość, jak i grubość penisa w stanie spoczynku i erekcji. Dane dały jasny obraz sytuacji. Średnia długość w stanie erekcji 13 cm, zakres uważany za normalny od 10 do 16 cm w stanie erekcji. Za mikropenisa uważa się penis o długości poniżej 7 cm w stanie erekcji. Oznacza to, że 90% mężczyzn mieści się w normie, nawet ci, którzy uważają, że mają małego penisa. Innymi słowy, zdecydowana większość mężczyzn, którzy zgłaszają się z tym problemem do lekarza, nie ma żadnych problemów klinicznych, a jedynie zaburzone postrzeganie siebie. Jak prawidłowo mierzyć? Kolejną ważną kwestią jest technika pomiaru. Wielu mężczyzn mierzy penisa w stanie spoczynku i wyciąga błędne wnioski. Nie jest to jednak metoda wiarygodna, ponieważ rozmiar w stanie spoczynku zmienia się znacznie w zależności od temperatury, stresu, aktywności fizycznej i innych czynników. Prawidłowy sposób pomiaru polega na mierzeniu penisa w stanie erekcji od kości łonowej, czyli podstawy, gdzie zaczyna się narząd i gdzie można wywierać nacisk na kość łonową, aż do czubka. Metoda ta zapewnia rzeczywisty pomiar, który jest stosowany w badaniach klinicznych i który faktycznie określa, czy istnieje powód do niepokoju. W metaanalizie przeanalizowano również obwód lub grubość. W stanie spoczynku najczęstszy pomiar wynosił od 8 do 10 cm, ze średnią wynoszącą 9 cm. W stanie erekcji wartości wynosiły od 10 do 13 cm, ze średnią wynoszącą 11 cm. Podobnie jak w przypadku długości, oznacza to, że większość mężczyzn ma grubość mieszczącą się w oczekiwanym zakresie. Podsumowując, przeciętny penis w stanie erekcji ma 13 cm długości i 11 cm obwodu. Są to wartości referencyjne ustalone przez naukę. Bardzo interesującym aspektem jest to, jak kobiety postrzegają te kwestie w porównaniu z mężczyznami. Kilka badań przeprowadzonych na parach heteroseksualnych wykazało spójne wyniki. Od 80% do 90% kobiet nie wyraża żadnych obaw dotyczących rozmiaru penisa swojego partnera. Innymi słowy, dla zdecydowanej większości długość lub grubość nie są czynnikiem decydującym o satysfakcji seksualnej. Natomiast ponad 50% mężczyzn z tych samych par twierdzi, że martwi się rozmiarem swojego organu. Dane te ujawniają wyraźną rozbieżność. Mężczyźni martwią się czymś, co w praktyce rzadko stanowi problem dla ich partnerek. Potwierdza to, że niepewność wynika bardziej z porównań i postrzegania siebie niż z rzeczywistej potrzeby w życiu intymnym. W przypadku mężczyzn homoseksualnych sytuacja może być jeszcze bardziej wyraźna. Podczas interakcji seksualnej z innym mężczyzną porównanie jest bezpośrednie i nieuniknione. Powoduje to wzmocnienie presji związanej z rozmiarem, generując więcej wątpliwości i błędne przekonanie, że tylko duży penis gwarantuje atrakcyjność lub satysfakcję. Jednak dowody naukowe pozostają niezmienne. Większość mężczyzn mieści się w normie, a satysfakcja zależy od wielu innych czynników niż tylko fizyczne wymiary. Kiedy pacjent zgłasza się z obawami dotyczącymi rozmiaru swojego penisa, często źródłem konfliktu nie są kwestie fizyczne, ale psychologiczne. Obsesja na punkcie niedorównania jest zazwyczaj odzwierciedleniem niskiej samooceny lub zaburzeń obrazu własnej osoby. Oznacza to, że mężczyzna skupia swoją ogólną niepewność na jednej konkretnej cechy swojego ciała, wierząc, że to właśnie ona jest przyczyną wszystkich jego problemów z akceptacją lub pewnością siebie. W rzeczywistości prawdziwym wyzwaniem jest praca nad osobistą percepcją i nauka doceniania innych aspektów, które mają znacznie większy wpływ na życie seksualne i związek. Szacunek, komunikacja, więź emocjonalna i zdolność do sprawiania przyjemności. Kiedy należy się martwić? Należy podkreślić, że tylko niewielka grupa mężczyzn znajduje się poza zakresem uznawanym za normalny. Przypadki mikropenisa, definiowane jako penisy w stanie erekcji mniejsze niż 7 cm, stanowią wyjątek i mogą być oceniane pod kątem określonych procedur medycznych. Istnieją bezpieczne i zatwierdzone techniki, które mogą pomóc w takich sytuacjach, ale zawsze pod nadzorem specjalisty.
We wszystkich innych przypadkach zaleca się porzucenie obsesji i zrozumienie, że normalność jest znacznie bliższa, niż się wydaje. Penis o długości 10, 12 lub 13 cm jest całkowicie normalny i funkcjonalny i nie powinien być powodem do niepokoju. Ostatecznie wniosek płynący z badań naukowych i doświadczeń klinicznych jest jasny. Troska o rozmiar penisa jest zazwyczaj znacznie większa w umyśle mężczyzny niż w umyśle jego partnerki. Kluczem jest uznanie rzeczywistych wartości, zaufanie do informacji naukowych i niepozwalanie, aby nierealne porównania zrujnowały samoocenę. Satysfakcjonujący seks zależy od wielu czynników: pożądania, zaufania, intymności i zdolności do nawiązania kontaktu z drugą osobą. Rozmiar w większości przypadków odgrywa drugorzędną rolę. Najważniejszym przesłaniem jest to, że zdecydowana większość mężczyzn ma całkowicie normalnego penisa. Nadmierne zamartwianie się porównaniami tylko zabiera energię i powoduje niepotrzebną niepewność. Świadomość, że twój rozmiar mieści się w badanym zakresie i że twoja partnerka prawdopodobnie nie przywiązuje do tego tak dużej wagi, jak ci się wydaje, może być wyzwalająca. Ostatecznie poza centymetrami naprawdę liczy się to, jak każdy mężczyzna odnosi się do siebie i innych. Zaufanie, szacunek i autentyczność mają znacznie większe znaczenie niż jakiekolwiek statystyki. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij włączyć dzwonka. Co tydzień publikujemy nowe filmy związane ze zdrowiem mężczyzn. Do zobaczenia w następnym filmie.